Kiedy przyjdą podpalić dom, ten, w którym mieszkasz, Polskę. Kiedy rzucą przed siebie grom, kiedy runą żelaznym wojskiem i pod drzwiami staną i nocą kolbami w drzwi załomocą.
Broniewski! Broniewski!
Ty ze snu podnosząc skroń, stań u drzwi. Bagnet na broń. Walczę za kraj, za jego niepodległość. Nic więcej mnie nie obchodzi. Żołnierska buta, ofiarny stos.
Legiony to Władek.
Anka! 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 Ja, Majka Władynio i Anka!
Powiedziałem, wymarsz z łazienki!
Daj to.
Teraz jestem sam.
Moje pierwsze odznaczenie. Za przyczółek zdobyty w Drohiczynie.
Złoty Krzyż Zasługi.
Order Sztandaru Pracy.
Order Budowniczego Polski Ludowej.
Kim ja jestem dla ciebie?
Romantykiem.
Byliśmy z pana dumni i było nam wstyd. Nie wiem, dopadła mnie jakaś słowiańska bezpłodność. Poczucie, że ja nigdy nie będę tym, kim chcę być.